Yy, siemaneczko. Yy, ogólnie gramy sobie w grę, w której trzeba zniszczyć babcię. Więc albo babcia wygra, jeżeli skończy wszystkie zadania, albo my wygramy, jeżeli zniszczymy babcię. I ogólnie siema. Yy, <laughs> niestety Amelka jest babcią, więc nie możemy być razem w teamie, ale yy, babcia, ty nie czyś tutaj, ale powiem wam tak. Yy, o, nie, Amelka, powiem wam tak, y, ta mapa jest nowa, bo kiedyś jak my z Amelką w to grałyśmy, to były tylko jakieś słabe mapy. Kryształem w ciebie rzuciłam. E, także możemy tutaj użyć klucza. Mamy taką... tą. A więc yy, myślę, że tutaj na spokojnie wygramy, ale Amelka też jest dobra yy, w robienie zadań, więc rybą w nią rzucamy. Okej. Dobra. Ziu. Rybą. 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 Ha! Zacięła się. Di, di, di. Dobra, ogólnie musimy tutaj spreje. Te spreje to ona może używać chyba, ale to chyba za Robuxy może. Yy, więc słabo trochę. Te kule są spoko. O, klucz tam jest. I muszelka jakaś. Ale ładna muszelka. I wzięłam ją sobie. O, to jest za dwie. Jakaś... Wow! Ej, mam jakiś... Tutaj dla kogoś otworzę. Mamy następny klucz. Dobra. Amelka, uważaj, bo mam na ciebie broń. Dobrą. Dobra. Zium. Aha. <laughs> Ej, ja to wyrzuciłam poza burtę. <laughs> No, no ja to wyrzuciłam. <laughs> To jest złe.
To super w ogóle.
Amelka!
O, mam
Amelka wali tym sprayem. O nie. Zium, walimy. Uderzona. Ty masz tak dużo H P jeszcze. A ja tutaj chcę otworzyć jakąś skrzyneczkę za trzy klucze. Trzy. No masz dużo H P. Dobra.
bardzo mało.
Yy, dobra, mamy jakiś tutaj, walimy w ciebie takimi kryształami. Yy, co tutaj jeszcze? O, o. Cia.
A masz. Osiem. Osiem ci zabrałam.
Życie.
Dobra, muszę jeszcze jeden klucz. Szybko uciekamy przed babką. Aj, nie mam tu sprinta. Bo gra... Ej, co ty mi robisz? Pomocy. <laughs> Dobra. Yy...
Ała, chyba nie.
O to, o to ty. Dobra, ty... Nie! Ej, tam jest ten. Chyba że ktoś go zabrał już. Bo ja wcześniej dałam tam. Nikt go nie zabrał, to Amelka masz przechlapane. <laughs> No nie. A ja, ja, a ja powiedziałam, Amelka masz przechlapane. <laughs> Dobra. Dobra, teraz następna runda będzie. Yy... No ja bym chciała, chciałabym. Gramy sobie... Bierzemy letnia, letnia chatka.
To i ja muszę być na odcinku.
Zobaczmy, uwaga. Dobra, ja, ja jestem idealnie pod kątem, dobra. Dobra. A! Pomocy. Ja nie pamiętam, jak się gra w tą grę.
Japonkiem. Zawsze rzucaj.
Ej, ja mam speeda.
Ja muszę się posłużyć japonkiem.
Ale to ja rzucam Japonkiem, nie wy.
A ja byłam babcią.
Kurde, chcesz tutaj, chcesz tutaj zostać?
Ała.
<laughs> I my się obie.
Zostaw.
O, to F się rzuca, dobra. Dobra, nie zesrajcie się, dzieci, ja tu muszę sprzątać. Wy nienormalnie jesteście.
Ała. Ona mnie bije.
Nie, tutaj nie ma nic do zrobienia. Gdzie ja mam robić jakieś zadania w ogóle? A tam jest jakieś. To idziemy. Wyfiwalaj, wyfiwalaj. Dobra. Nie, no ja mam już dwa klapki przyklejone.
A masz.
Dobra, idziemy tutaj.
A masz.
Przytrzymaj, przytrzymaj burger. Dobra, zrobione.
Proszę uciekać.
Ile mi zostało zadań? Nie wiem, sześć chyba. A tam mam teraz robić to. Ja nie jestem jakaś nieumiejętna. Uciekam.
Ty masz tyle życia?
Ja mam mało życia, co ty gadasz właśnie?
Japonek do pary.
Okej. Okay. Zium. Dobra, dobra. Uciekamy. F, F.
Japonkiem, czwarty
Nie, tylko dwa, bo tylko dwa mają klej.
balon.
Dobra. Gdzie on teraz? Tam daleko, dobra.
Ale ty też.
Ej, nie zgadzam się na takie traktowanie babci. Co ty robisz? Ej. Dobra. Ej, mało energii. Ja, ja nie widziałam, babcia ma sprinta, a strasznie długo się ta energia ładuje, jak ja chodzę cały czas, kurde. Dobra. Jezu, tak daleko mam iść.
Gdzie jest babcia? Ja muszę znaleźć babcię. Gdzie moja babcia?
Ty to szybciej chodzisz niż ja. Ja jestem takim wnucz, wnuczki moje, jestem taką babcią, że ja taka wolna jestem, nie?
Mama!
Wy takie szybkie jesteście, dzieci. No nie! Cztery Japonki!
Puchary.
Cztery Japonki. Mam. Nie, pięć, nie! Ja mam ich milion. Zium.
To ja też jestem japonkiem.
Ech, te Japonki są mocne.
A masz, a masz.
Okej.
Da. A masz. No.
Ja, ich, ja was nie walę, jestem, jestem grzeczną babcią.
Znalazłem
Dobra.
A masz.
No nie! Weźcie, a czekaj, zostaw mnie na chwilę. Na chwilę tylko, bo ja chcę wyjść stąd. Żeby nie...
Czekaj, to japonkiem dostać.
Ja, ja, ja mam same, same Japonki mam! Dobra, czekaj.
To dzięki mnie.
Ale już mnie nie wal. Czekaj, poczekaj chwilę. Bo ja chcę wiedzieć, o co chodzi, co ja... Aha. Dobra.
Musi. To ludzie cię.
Nie no, ty też mnie bijesz.
To ludzie cię biją, to nie. To nie cię biją, to nie ja.
Teraz jakiś Derman. Nie, Derman to jest takiego B B, co robią takie dziwne filmy. Dobra, nie polecam wam tego, to jest bardzo niefajne. Y no właśnie, więc nie polecam wam tego. Ja, ja, ja nie jestem Facebookiem, ale na Facebooku mi się wyświetlają jakieś Dermany, to jest jakieś głupie. Nie.
No idź do domu, babo.
No czekaj, przecież widzisz, że ja lubię kolor niebieski chyba, jak mam tyle Japonków, a wy macie niebieskie bluzeczki, więc po co ta agresja? O kurde. Yy, nic, nic. Nieważne, mój tata mnie woła na jakiś yy, leniwy. O, a ta baba się nie rusza. A skąd ona ma jakiegoś dziewczyńskiego skina? Tak się nie da. I zium. Proszę, nie zwracajcie uwagi na to, że mam milion klapków na sobie. To wszystko Amelka zrobiła.
Nie, to nie ja. Ludzie. Nie ja.
Dobra. Dzieci, kocham was, dzieciaczki moje, więc nie walcie mnie. Chyba mnie lubicie.
A gdzie jesteś?
Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to, widzowie? Widzicie to? Ja wygram to. Nie! Shita, klaski, mufa, pufa. Nie pytajcie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Tak, wygrałam! Yes! Dobra, widzicie? To jest właśnie nasza Ichinori. Wygra wszystko. Ichinori wygra wszystko, dobra. Ogólnie ja... Ogólnie, yy, widzowie, mam taką nazwę na Robloxie, dlatego że yy, yy, ten, taka dziewczynka z mangi, którą lubię, się tak nazywa po prostu.
Ja na wodę.
Ale o te stry nie pytajcie, po prostu musiałam coś zmienić w skinie. Dobra, o, ostatnią rundkę gramy. Ha! Ha, ha! Ti, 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 ti.
I klepać, i klepać.
Ty mnie nie będziesz klepać, my to wygramy, dzieci. Dawajcie, zbieramy. Ej, mam same klucze. Wygramy to, dzieciaczki moje kochane. Yy, dobra, idziemy tutaj. Like a boom bombastic side up. Tak mam dobry angielski. Szóstka z angielskiego była kiedyś, co nie? Yy, tutaj mamy trójeczkę. Idziemy po kluczyk. Yy, do you wanna be my lover? Dobra. Ale ja tego nie chcę, ja chcę otworzyć moją skrzyneczkę. Dobra, mamy granat na babcię. A nie, wcale nie mam granatu na babcię, nie, w ogóle. Yy, dobra, bierzmy buteleczkę. Kocham tą mapę, to była pierwsza mapa, i na której grałam. Kocham tą mapę po prostu. Ona ma takie fajne tutaj rzeczy, ona ma mega dużo ta mapa jest. Ej, dużo masz strasznie zadań. Bo tutaj jest jeszcze właśnie zejście do piwnicy. Dlatego lubię tą mapę. Yy, dobra, i tutaj są jeszcze takie pudła. O, ej, on... Nie, czemu ja to rzuciłam? No nie. Dobra, yy, nie pytajcie, po prostu zaraz będę jeść sobie leniwe. Ej, tu, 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 tu. Dobra. Przed chwilą zmarnowałam na ciebie butelkę z tym, z, z ogniem.
Bardzo dobrze.
Ale to jest nie fair, ja tak nie chciałam. Gdzie ty jesteś ogólnie?
Nie powiem.
Czekaj, zrobimy małe obby. Parkour. Tim, tim. Dobra, parkour. A ty jesteś na dworze, dobra, jak na dworze, no to... Psia. Ej, zapomniałam, tu jest taka wielka szopa. Mogłam tutaj dojść. Dobra, o tam jest jeszcze klucz.
Ej, nie no, ja mam chyba jakiegoś sprinta. Bo nie, nie wiem. O, jest, została jedna! Tak! Mamy na babcię me- mega dużo rzeczy, chodźcie tutaj. Mega dobrych rzeczy. Gdzie ty jesteś, babcia, ogólnie? Co?
Ja powiem.
Ale ja wcale nie mam na ciebie sikiery przecież.
Ja wiem, że ten ty jeszcze
A pamiętasz, jak jest to taka mapa jedna, to tam są takie e, bomby atomowe jakieś. Oni...
Tak, pamiętam.
Co mi się stało? <laughs> To dobrze, że nie byłaś babcią, jak była taka mapa. Wtedy to byś nie przetrwała.
No.
Dobra, idziemy tutaj szukać. Ej, tu jest mega dużo kluczy. Ej, mega mało ci zadań zostało.
Dużo mi.
O, widzę cię w końcu! Hania. Osiem zadań to jest mało.
Właśnie.
A tam jest potrójna skrzynka chyba. A to mi się nie chce potrójnej otwierać. A dobra. O. O. I ty mówisz, że masz dużo zadań, cztery zadania.
A to dużo to jest.
Ha, walnęłam cię.
No co za...
Dzieci niewychowane.
No jeszcze się wyda...
My po prostu jesteśmy niewychowane dzieci, nie rozumiesz tego. No nie, wygrała. No to było porówno. Wygrałam ja, wygrałaś ty, wygrałam ja, wygrałaś ty.
A ja dwa...
No. <laughs> Dobra. Ogólnie to widzowie. Yy, chwila, bo ja jestem taka nieumiejętna. Yy, żegnamy się z wami. Goodbye.